Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ciąg dalszy modernizacji oświetlenia. Dziś się biorę za te dwie lampy, gdyż tu mam cały czas zwykłe żarówki 100-watowe. Może się będziecie dziwić dlaczego. Ano dlatego, że od 15 lat, odkąd tu mieszkam, były po prostu na ściemniaczu. No i to tak zostało. A że przy okazji ostatnio urwało się to kółeczko od ściemniacza, no to i tak to musiałem wymieniać. Znaczy będę musiał wymienić. No i pomyślałem, że wrzucimy LEDy, ale chcę mieć dalej ściemniacz, gdyż lubimy sobie tutaj robić nastrój, więc czasami je tak przyciemnić maksymalnie. Robiłem już modernizację oświetlenia w górnej łazience, to wam nagrywałem, podlinkuję wam niżej. No i robiłem modernizację oświetlenia tu w przedpokoju. Nie wiem, czy wrzuciłem ten filmik, czy nie. Także tutaj też wszystko zmieniłem na LEDy i nawet musiałem wykręcić dwie, znaczy odłączyłem kabelki. Tak strasznie jasno tutaj jest, że aż za jasno dla mnie. Więc jak co, to w każdej chwili mogę kabelki z powrotem podłączyć. Więc tutaj w tym momencie idzie 6 żaróweczek i jest luks. Światło dałem białe i w sumie nie wiem, czy dobrze zrobiłem, bo cały dom jest jednak żółty. No i jest teraz taki kontrast. Natomiast niedawno urządzałem mieszkanie, tam zrobiłem wszystko na biało, znaczy to światło neutralne i tam to fajnie wygląda, bo tam są białe odcienie w ogóle farb, szare i tak dalej. No nic. Zobaczymy, jak wyjdzie to, gdyż tutaj też kupiłem światło białe, gdyż po prostu naraz wszystko kupowałem i nie wiem, czy nie zrobiłem błędu. Może jednak powinienem był kupić ciepłe żaróweczki. No one są Cool White, podściemniacz. No i to jest kolor 4000. No i jak pewnie wiecie lub nie, pod LEDy musi być specjalny ściemniacz. Jego właśnie nigdy nie wymieniałem do tej pory, bo między innymi dlatego, że te ściemniacze były dość drogie pod LEDy. Teraz to trochę tanieje. Chociaż i tak to nie jest najtańsze w takich Castoramach, Leroyach i tak dalej po 150 zł. Natomiast na popularnym portalu aukcyjnym można coś takiego wyrwać za 9 dych. Generalnie takiego brązu już nigdzie nie mogłem dorwać, no to stwierdziłem, dobra, dam białe.
No i przy okazji tutaj mam ramkę podwójną, więc wszystko to musiałem zamówić od nowa. Czyli podwójna ramka i podwójny włącznik. Także bierzemy się za wymianę. Pies jak zwykle zawsze mi towarzyszy. Coś niesamowitego, słuchajcie, te psiny. Gdzie się nie ruszę, jest koło mnie. No dziwne te podłącza, w ogóle nie ma żadnej nakrętki ani nic. Jak to było wsadzone? Wygląda na to, że to są jakieś chyba szybko złączki. No, w tym ściemniaczu przewody są normalnie przykręcone na śrubce. Chociaż ten już widzę wypadł. Za słabo przykręciłem. No, także dumnie kupiłem produkt polski. Ok, no to według instrukcji napięcie podłączamy tutaj. Tutaj druga strona żaróweczki, natomiast do środka można podłączyć instalację, drugi przewód zasilający z instalacji schodowej. No ja schodowej tutaj nie mam, więc zasilanie po prawej stronie. No dobra, czyli tak to podłączyłem. No i zrobimy próbę. Więc uwaga, włączę bezpieczniki, ale uważajcie. W takiej sytuacji tu oczywiście pojawi się prąd na tym drugim gniazdku. Więc w razie czego zupełnie na bok, żeby się tu nic nie zetknęło. Natomiast w lampach oczywiście muszę wymienić żarówki. No to stare żarówki wykręcone.
Wkręcam te LEDy, czyli mamy 11 watów, odpowiednik 100 watów. No ciekaw jestem, jak to wpłynie na moje zużycie prądu. Jak wiecie, robiłem filmik z zużyciem moim rocznym prądu i okazało się, że zużywam około 4100 kW rocznie. Niektórzy z Was napisali w komentarzu, że to dość dużo. Powiem szczerze, że podpytałem przeróżnych znajomych i czteroosobowe rodziny niektóre mają spokojnie 3,5 tysiąca. Może to było między innymi wynikiem tych moich starych żarówek żrących prąd. Ciekaw jestem, czy to się przełoży na oszczędności. No to próba generalna. I świeci. Pobawimy się. Wszystko hula. No dobra. No to podłączamy drugie gniazdko, ale oczywiście znowu trzeba wyłączyć prąd. No to rozpakujmy drugi produkt polski. No i tu widzę, mamy szybko złączki, ale na zasadzie przyciśnięcia blaszek i sprężynki pewnie tam odbiją i przycisną przewód. No dobra, to podłączamy. Główny przewód zasilający zawsze mamy opisany jako L, czyli przyciskam, a zasilanie oczywiście zawsze jest na brązowym lub czarnym, przynajmniej tak powinno być. Przyciskam, wsuwam, puszczam, no i trzyma się. I teraz tu przyciskam, wsuwam, przyciskam, wsuwam. No to robimy próbę. Włączę prąd. No i dobrze, że sobie zrobiłem próbę. Oczywiście wszystko gra, tylko że niestety muszę to przekręcić, bo teraz, żeby włączyć, to muszę nacisnąć do góry. No u mnie w domu wszystko jest tak, że naciskając w dół włączam. A to są te halogenki. Czyli już wiem, że muszę to obrócić przed skręceniem.
No tu słuchajcie, żeby to ładnie połączyć te dwa gniazdka, no to w jednym mamy tutaj ząbek, a w drugim mamy wcięcie, więc to musi być ładnie tutaj, żeby to zaszło jedno na drugie i się ładnie wyrównało. Ok, wyrównało się tu ładnie na blaszkach, więc powinno być ok. Więc wkładamy ramkę. Ramka, widzę, ma 4 takie wcięcia po bokach. Raz, dwa, trzy i 4. A tutaj mamy takie bolce. Raz, dwa, trzy, cztery. Razem 8. No i to powinno nam ładnie zaskoczyć. No dobra, udało się. Wszystkie blaszki zaskoczyły, ale generalnie te środkowe musiałem trochę odgiąć. Tu zresztą nawet widać na tej dolnej. Teraz można by ją z powrotem rozgiąć. No i gra. No to ostatni test. Dzięki. Trzymajcie się.